Więc no nie jestem w stanie poprawić jakości. Mogę jedynie sprawdzić, czy mamy Full HD, ale mam wrażenie, że to Full HD jest. Dokładnie, Full HD jest, a więc moi drodzy, no nic niestety nie jestem w stanie zrobić. Proszę bardzo, bomba plantowana. No chyba gdzieś tutaj zagubili się komunikacyjnie w tej rundzie nasi zawodnicy. No chyba że taki był plan, aby po prostu odbijać ten bombsite B4, ale to może nie być takie łatwe. Killer jest poobijany. No i teraz sprawdzanie pozycji, nie wiedzą nasi chyba dokładnie, gdzie oponenci będą. Morel z headem. No i jeszcze Goofy podjeżdża teraz od galerii, już teraz dokładnie wiedzą nasi, gdzie są oponenci. Teraz Goofy niestety sobie nie poradzi, Biały też z trafieniem. No i zostaje tylko Szpero, ale taka runda nie powinna być przegrana przez Nine.
Szukasz miejsca, gdzie możesz zdobyć niesamowite skiny do CS-a? Sprawdź hellcase.com, otwieraj skrzynki i wygrywaj skiny, o których marzyłeś. Na stronce możecie również ulepszać swoje skiny za pomocą upgradera i rywalizować z innymi graczami w bitwach na skrzynki. A do tego możesz brać udział w giveawayach użytkowników, których jest naprawdę mnóstwo. Użyj mojego kodu matheo, dzięki któremu dostaniesz darmowe środki na start i bonus do depozytu. Link do stronki znajdziecie w opisie.
No i w delikatne tarapaty przez przegranie tej rundy numer 7 wpadli zawodnicy Illuminar. No teraz będzie tutaj miał okazję do fragowania K, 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 K po raz trzeci. No i Biały zostaje sam, bo trafił jeszcze Mynio. Biały jeszcze walczy, dzielnie próbował. Teraz zawodnicy 9, K będzie tutaj za chwilę dojeżdżany. K jeszcze trzyma pozycję, ale nie trafia Szpero. No i K jest jednym fragiem, K z drugą eliminacją. Dorzucony jeszcze dobry granat błyskowy. No i wydaje się, że no ta pierwsza fala ataku od formacji Illuminar Gaming została dosyć skutecznie zneutralizowana. K jeszcze się wychyli, Masket teraz odpali. No i Masket przechodzący na sandwich, dorzucający flesza na CT, próbujący pikować dżunglę, ale no tutaj to jest sytuacja dosyć ciężka. Goofy wcelowany, Goofy przechodząc do prawej strony. I Masket czy to sprawdzi? Masket z fragiem, 2 na 2, ale Killer też z trafieniem. No i jeszcze zmieni pozycję Mynio, czy Masket mógł to słyszeć? No Masket. I w szoku będą nasi zawodnicy. Teraz dopiero zorientowali się, co się wydarzyło. Masket, Masket robi full control. Jeszcze się nie wychyla. No nie spodziewałem się go tutaj chyba rywale. Masket, Masket, matko jedyna. Gdyby taka runda miała zostać wygrana przez formację defensywną, no to to byłby hit. Przez formację atakującą, a chyba tak będzie. Killer, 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 Killer cały czas defuje. Tutaj widzi, że nie ma defa Masket, a więc no to jest po zawodach. To jest po zawodach. Masket taką rundę wygra. I no teraz wejście pod bombsite A. Jest tutaj Masket z problemami pod drewnem. Masket nie może się strzelić. Teraz dopiero eliminacja się pojawi, ale Morris jeszcze pomaga. Ale na szczęście Mynio też fragował. No i sytuacja 3 na 2, przejęty bombsite. Dwójka antyterrorystów będzie podchodziła za moment od konektora. Tam będą starali się przejąć tę pozycję. Za chwilę wejście na bombsite A.
I na spokojnie jeszcze do kontaktu podchodzi defensywa, trafi teraz Tao, Tao, jeszcze biały trafi! A więc Mynio zostaje sami, olbrzymie problemy 9INE jak na razie w tym spotkaniu. Mynio, no tutaj nie wiem, strzeli się po raz pierwszy, Tao kontra Mynio, Tao czeka! I jeszcze szuka Mynio tych skanów, Mynio kontra Tao, poobijany, poobijany. Tutaj rywal, będzie tutaj jednak wygrana Illuminar. No nie chce mi się wierzyć, jakie rundy dzisiaj 9INE przegrywa. SA przejmowany, dorzucony granat błyskowy jeszcze na CT. Morelz od galerii, no tam Mynio, Mynio, teraz biały z trafieniem na Mynio, jeszcze tutaj ma okazję biały, biały cały czas chce się strzelać, robi się ciekawie, bo maskę z eliminacją, Shane też z fragiem. No i to jest kapica, to jest kapica, trzeba tę rundę wygrać, musisz Goofy szarpnąć, ale niestety no będzie tutaj szarpał Shane. Przegramy taką rundę, to jest niesamowite, że my wchodzimy na BS, gdzie rywal ma słabsze wyposażenie, gra pod bombside'em B i przegramy taką rundę. Jeśli uda się, nawet jeśli nie uda się podłożyć paki, bo bonus jest już w wysokości 3400 dolarów, ale biały, biały, no strzela, strzela w ostatnich dniach, tygodniach, niesamowicie. Teraz biały jeszcze daje głowę Goofiemu. A i zostaje już tylko Killer, Kei i Szpero i to będzie za moment 7 rund, oj, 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 7 rund meczowych chciałem powiedzieć. Morelz wyeliminowany, no i szuka Kei białego, bo wie, że pod środkiem tam fragował wcześniej biały. Teraz wejście pod BSA, ale zobaczmy, że tam na fireboxach cały czas jeszcze jeden terrorysta, ale Killer teraz z fragiem. No i proszę bardzo, Kej też z eliminacją, więc jednak nie, jednak chyba muszę krakać, moi drodzy. No i może być, o, już teraz strzelił Shane, już wiedzą zawodnicy defensywy, co tutaj zrobić. Moi drodzy, brakuje. Musielibyśmy oglądać bezbłędną grę od naszych zawodników, a tutaj o to może być po prostu ciężko. Ustawka pod drewnem, jeden rywal wyeliminowany, jeszcze dopalona pozycja białego, a więc okej, to chyba będzie game changer. Teraz wychyla się jeszcze Morelz spod tego drewna. No i Mynio spokojnie na tym konektorze, prowadzi sobie teraz grę Mynio teraz z głową, a więc 4 na 2, BSB będzie zajmowany, wyeliminowany jeden z rywali, no i o i tutaj może być jadka, tutaj może być jadka, odbijanie BS-a, ale Goofy teraz trafieniem, biały jednak też z eliminacją, walczą, walczą teraz mocno nasi, brakuje jednak kul, biały z kolejnym fragiem, no i Killer zostaje sam, Killer on w dobrej formie strzeleckiej, Killer szuka, szuka kontaktu z rywalem, jeden frag, nie, biały Force, przegrywamy rundę, której przegrać nie powinniśmy, to była 1-4 po stronie rywala, a zaczęło się od tego wyjścia na środek tak naprawdę, gdzie wyszedł Mynio, czyli prowadzący, który ma zajętą głowę myśleniem o rozgrywce i wyszedł Szpero ze snajperką. Chyba wejście pod bombsite B, chyba Mynio będzie próbował zamknąć się do dżungli. No Tao tak jakby nieskupiony, tak jakby nie spodziewał się w ogóle tego, że ta dżungla może się pojawić. Trafia jeszcze Morelz, no 1 na 2, no i teraz Szpero już chyba wie, że jeden w dżungli, jeden na A, no to B czyste, ale no trzeba będzie wygrać tą przebitkę. Za chwilę już do kuchni od exitu wejdzie rywal, no i Szpero będzie się tego spodziewał, Szpero z trafieniem, a więc 1 na 1. Starcie najstarszych zawodników na serwerze, Biały kontra Szpero, jeden i drugi rozgrywają dobre zawody. No Biały akurat delikatnie lepszy, ale Szpero tutaj wcelowany już gale. No i Biały podchodzi, Biały, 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 Szpero, Szpero trafił, ratuje Szpero 9. Chociaż mam wrażenie, że jednak Killer będzie wracał, Morelz za chwilę będzie chciał podkrócić. Morelz, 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 Killer, Killer, jednak ten timing dla Killera słaby. Ta pozycja taka dosyć ciekawa od Białego, bo on niewychylony.
Biały teraz cały czas na ninja, Masket jeszcze z trafieniem, Biały za chwilę będzie miał okazję do fragowania, Biały, Biały po raz pierwszy, Biały jeszcze po raz drugi, zostaje ostatni terrorysta, szuka skanów teraz Biały, niestety, ale Nine przegrywa pierwszą mapę. To chyba będzie jakieś wyjście od formacji atakującej, no i Masket z Famasem, tutaj może zrobić sobie robotę, może nałapać tych fragów i teraz no ważne fragi dla swojej ekipy zdobywa Biały, tym bardziej, że to są jeszcze eliminacje MP9, jeszcze Masket ogra Keja, Tao ogra Goofiego, no, więc raczej wydaje się, że to powinna być zabezpieczona już runda od ekipy 9. Aczkolwiek poczekajmy, bo Morelz podnosi kałacha, zdobywa fraga od pleców, robi się ciekawiej, tym bardziej, że za chwilę może tutaj być zamieszanie po prostu w szeregach terrorystów. Wchodzi jeszcze tutaj Tao do bombside'u, bomba jest plantowana, Tao sobie chyba przejedzie tutaj po rywala, dokładnie, Tao z fragiem, no i 2 na 2, cały czas Morelz od pleców, jeszcze tutaj Shane walczy od headshota z rywalem, Morelz już podchodzi na sandbox, Morelz cały czas agresywniej, Morelz teraz zdobędzie fraga, 1 na 2, no i zostaje sam Kej, to może być problem, Morelz jednak tutaj. No nie, no przegrana runda ekonomiczna. Więc ciekawe, że tak grają teraz antyterroryści. Ja nie wiem, czy oni myśleli, że nie ma paki, czy grają tutaj pod odbijanie. Może nie chcą rzeczywiście takiej rundy strołować, tylko no szkoda, że nikt tej broni nie pilnował, bo to akurat mam wrażenie, że głupota od Illuminar Gaming. Jeszcze teraz Killer po raz kolejny. No i Killer wyciągnie Digla i trafi głowę. Killer wyciągnie Digla, trafi głowę i to jest, moi drodzy, w tym momencie 5-3. Wygrana runda Eko. Killer wygrywa 1 na 3, moi drodzy. No niesamowite. No to niezły rezultat, skasować teraz rywala i za chwilę może być 5-5, no tylko trzeba rywala skasować. A niestety już traci w tym momencie Keja na wroteczkach od Kamila Pietkuna. A teraz Morelz i Biały już z trafieniami dojechana ta rampa. Killer jeszcze chciał powalczyć, ale nie, nie, nie. Goofy zostaje sam. Goofy jeszcze może coś tutaj szarpnie, no nie, Morelz to zakończę. Więc kto wie, może jeszcze coś tutaj uda się ciekawego wymyślić. Goofy wchodzący tutaj sobie agresywniej, ale no niestety nie trafi, chociaż Kej dwukrotnie! No ale od pleców już jest Morelz, no i Morelz czy Kej? Kej, 8 punktów zdrowia, Morelz wie dokładnie, gdzie jest rywal, a Kej tylko na milimetr. Chce się wcelować, chce dać tutaj bombę. A i Kej, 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 czy jednak Morelz, jednak Kej! <laughs> I wyjść nawet na, kto wie, może prowadzenie na zwycięstwo w pierwszej połowie. No ale trafia teraz Masket z AWP, ale Kej już od okna, jest jeszcze jednak dwójka defensywy, dwójka zawodników defensywy na tej pozycji. Trafi teraz jeszcze Tao, jeszcze wychyli się teraz Masket, ale są niecelny, nie odpowie, trafi także jeszcze Killer, ale Morelz też jeszcze z fragiem, a więc no bombsite B atakowany, paka jest pod oknem i to jest problem dla terrorystów, będzie podsadzka. No i czy będą spodziewali się teraz tego antyterroryści? Shane, no chyba już wie, co tutaj się wydarzyło. Shane, teraz frag, no i zostaje sam Killer. Shane szuka, szuka tych okazji, żeby sfragować. Shane cały czas mądrze stara się to wszystko rozgrywać, wie, że tutaj nie ma sensu grać pojedynczo. Shane jeszcze obija rywala, ale Killer też Shane'a trafił. No i walka trwa, 1 na 1, Killer kontra Biały, Biały, Paweł Biały.
I biały cały czas jeszcze na dobrej pozycji. Biały jeden, frag teraz zdobyty, mocno, mocno jeszcze pobijany Szpero, Szpero z drugim. No i Mynio trafi, trafi w końcu, ale no i Mynio będzie chciał czegoś poszukać, będzie chciał poszukać być może eliminacji. Teraz Mynio zdobędzie fraga, a więc 1 na 1. No i Masket zeskoczył, tak aby chyba tutaj troszkę mnie rozproszyć, aby Mynio tej paki na raz nie plantował. Mynio wyskakuje na górę, teraz Masket jednak trafi. No i czekają, czekają cały czas terroryści jeszcze z tym podkładaniem paki. Teraz wyjście przez Flesza, ale i Biały, i Morels z trafieniami, a więc zostaje Killer, Szpero i Goofy. No i troszkę to zaczyna się komplikować dla formacji 9, tym bardziej, że te skany no nie chcą wejść, nie chcą wejść, co prawda Morels, Tao i Biały poobijani. No i Killer będzie chciał teraz zagrać z Alberetami życie, ale Tao odpowie, chociaż Goofy też jeszcze z fragiem, Goofy po raz kolejny, jeszcze teraz trafia Szpero. No i Morels zostaje sam, Morels 1 na 2. No i teraz już bomba złapana, smokowana, no jednak teraz rozbrajana już naraz ta bomba, ta paczka. No i teraz trafi jednak Goofy, runda Goofiacza. I będzie Mynio podchodził pod ten środek, trzyma to jednak Morels, chociaż nie, Mynio rezygnuje z tego zagrania. Podejdzie, wróci pod bombsite B, ale teraz już Morels wie, co się dzieje, bo no jednak Mynio tam, no tupał Mynio, no nie wiem, czy to było rozważne. Ale Morels jednak wyłapany przez Szpera, a więc proszę bardzo, 2 na 2 dorzucony granat błyskowy, Mynio będzie chciał się bić z rywalem, no i to jest dobrze rozgrywane jak na razie, chociaż Biały jeszcze z eliminacją. 28 sekund, będzie Szpero za chwilę pod rywala się wychylał, Szpero wygrywa arcyważną rundę. No i Morels wyskanował teraz Keja przez smoka, no bo tak jak mówiłem, no czasem ta gra Keja, taka agresywna gra Keja na rampie jest taka, oj, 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 aż zawody od Morelza teraz, pięknie! Piotr Taterka poskładał po kolei Keja, Szpero i Mynia. No i zostaje już tutaj pod bombside'em, a tylko Goofy, a jeszcze tutaj Morels wychylony, Morels po raz czwarty. No i Keller zostaje sam, Morels po raz piąty. Co Morels dał za bomby? A więc zostaje Killer, Kej i Szpero, chociaż Kej no może tutaj zaskoczyć. Biały, biały pokonany. USP dało sobie radę, podniesiony, teraz jeszcze Kałak, no i zostaje sam Masket. <laughs> No co to jest za mecz, moi drodzy? Ja nie wierzę po prostu, co tu się dzieje. No i zostaje sam Masket. No to jest, plusem jest tego, że nie ma tak naprawdę smoka i chyba Masket wygra tym palakiem tą rundę. Bo czasu jest mało. No i prawdopodobnie runda chociaż nie, przepraszam, ten palak źle rzucony w takim razie? Myślę, że będą gdzieś tutaj chcieli pojedynkować się z nią antyterroryści. Pociąg granat błyskowy, Mynio z trafieniem, Goofy też z fragiem. No i robi się naprawdę dobrze. Masket tutaj jeszcze, oj, nie trafił smoka. No i Masket musiałby tutaj przeskanować rywala. Masket po raz pierwszy. Masket skanuje, Masket przeskanuje rywali! No nie! No co zrobił Maskecik? W rundzie numer 30, to sprawdzanie po flashu, ale biały gotowy. Biały gotowy. Biały tam chyba nawet tego flasha od Mynia, mam wrażenie, nie miał. Biały jeszcze podchodzi, Mynio teraz tutaj agresywnie. Biały po raz kolejny, 5 na 3.
Tao jeszcze zamykający to wszystko od środka, podchodzący sobie spokojnie, biały. Jednak teraz Szpero trafienie, ale biały po raz trzeci. Biały po raz czwarty. Był ace od Morelza, zobaczymy, czy będzie ace od białego. Ale bomba plantowana, Kylar wie, że jeszcze ktoś od A będzie podchodził. Szuka, szuka tutaj białego. Biały! No nie, jednak Kylar. Ace'a nie będzie dla białego. Granat błyskowy dorzucony, no jeszcze Kylar sprawdza bombsite'a. Kylar wie, że to jest... Nie, Kylar jednak chyba przez chwilę rzeczywiście myślał, że to jest atak pod... Bomba plantowana pod bombsite'em B.